Witam, witam kochani, z tej strony Jarek. Słowa, to co ktoś mówi do nas, to co ja mówię do was, mają bardzo duże znaczenie, bo, ponieważ każde wypowiedziane słowo, wypowiedziane słowa w czyimś kierunku mogą robić zapis mocniejszy lub słabszy, tak? Czyli jeżeli ktoś właśnie wyraża się negatywnie, mówi niewłaściwe rzeczy, czy też dezinformuje, tak? Czyli e, mówi nieprawdę, wymyśla, e, to wszystko może wpływać na odbiorcę. Dlatego też z tego powodu zacząłem e, mniej kręcić, żeby nikogo nie wprowadzać, e, nikogo nie wprowadzać w błąd. Jeżeli nie mam sto procent pewności, jeżeli nie pamiętam, jeżeli nie widziałem na sto procent czegoś, nie wypowiadam się, tak, żeby po prostu nie programować tego, tego odbiorcy. I to jest bardzo ważne. Tak samo treści negatywne, tak, słuchanie negatywnych rzeczy. Na tym opierają się właśnie wszystkie rodzaje informacje, wiadomości, gdzieś tam w telewizji, na, na tych nośnikach medialnych mają właśnie takie za zadanie. Zadanie ich jest, żeby ten odbiorca był oblepiony coraz większą ilością takich zapisów energetycznych i te zapisy w mniejszym lub większym stopniu wpływają na tego odbiorcę. Dlatego, kochani, jeżeli ktoś wam coś opowiada i to nie są fajne rzeczy, jeżeli na przykład chcesz zrzucić e, jakieś brudy z siebie, wystarczy powiedzieć e, jedno słowo: nie chcę tego e, słuchać. Koniec, kropka, tak? O chorobach, o jakichś tam zdarzeniach, co się wiecznie komuś e, wydarza. Wystarczy powiedzieć, słuchaj, ja nie chcę tego e, słuchać. To jest bardzo, bardzo e, ważne, tak? Lepiej, e, lepiej pogłębiać się w swojej wewnętrznej ciszy. Dlaczego to jest ważne? To jest ważne z tego powodu, że te, te wszystkie zapisy blokują nasze połączenie z, z duszą, tak? Blokują naszą energetykę. I im więcej tego jest, tym, tym te połączenia energetyka są słabsze. Także, kochani, dbajmy o swoją energetykę, dbajmy o nasze otoczenie, dbajmy o energię innych, dbajmy, dbajmy o wszystko, co nas otacza przez podnoszenie naszej energetyki. To jest najlepsze.